Piotr Kitrasiewicz. Polscy pisarze w cieniu Stalina. Opowieści biograficzne. Fragment. Czyta autor. Broniewski był początkowo w pełni świadomy całego zakłamania bolszewickiej propagandy. Miał jednak wrażenie, iż masy pragną pokoju za wszelką cenę. Zwłaszcza że po ciemnej nocy okupacji hitlerowskiej ludzie postrzegali nowy ustrój jako zdecydowanie mniejsze zło. Władysław, podobnie jak inni ludzie pióra, miał świadomość, że nawet po delegalizacji Armii Krajowej i cofnięciu przez Londyn uznania polskiemu rządowi emigracyjnemu, w Polsce działa podziemny ruch oporu. W lasach i na prowincji toczą walki żołnierze wyklęci, ale uważał ich wysiłki za skazane z góry na zagładę. O likwidacji kolejnych oddziałów triumfalnie donosiły reżimowe środki masowego przekazu, przedstawiając ich jako bandytów będących na żołdzie zachodnich imperialistów. Tym bardziej, że leśni zabijali niekiedy cywilów podejrzanych o donosicielstwo, jak również rekwirowali żywność we wsiach, uciekając się do brutalnych metod, po tym jak wezwania do narodowej solidarności nie odnosiły skutku. Broniewski zrozumiał, że w kontekście sytuacji zarówno wewnętrznej, jak i międzynarodowej nie ma powrotu do Polski przedwojennej. Powrotu takiego z nędzą ulicy Miłej i im podobnych bynajmniej nie pragnął. W nowych warunkach społeczno-politycznych postanowił iść do przodu, bez oglądania się za siebie. W praktyce oznaczało to afirmowanie nowego ustroju. Ale był to jego wybór, a dokonując go pozostał wierny swoim dawnym przekonaniom. Były one proste, wtedy przed wojną i teraz, w powojennej ojczyźnie. Socjalizm tak, ale polski. Czerwony sztandar tak, ale polski. Dał temu wyraz w najlepszym swoim wierszu z gatunku zaangażowanych, jakie napisał po wojnie. W roku 1949, kiedy odgórnie narzucono twórcom dogmatyczne zasady socrealizmu, Broniewski napisał Pokłon rewolucji październikowej.
Kłaniam się rosyjskiej rewolucji. Czapką do ziemi. Po polsku. Radzieckiej sprawie, sprawie ludzkiej, robotnikom, chłopom i wojsku. W tym samym roku pisze poemat ikonograficzny, opowieść o życiu i śmierci Karola Waltera Świerczewskiego, robotnika i generała, o komunistycznym świętym Gieroju. Spłodził owo dziełko w związku z konkursem na wiersz o Świerczewskim. Obiecali mu, że jak weźmie udział, to wygra. I wziął udział. Wygrał. Dostał 100 000 złotych nagrody. Pod koniec tego samego roku powstało Słowo o Stalinie, poemat, z którego był bardzo dumny, również napisany na konkurs. Rok wcześniej wydał cykl martyrologicznych wierszy warszawskich. Cały czas pisał wiersze dla gazet. Niektóre z nich włączał później do kolejnych tomików. Pisał na zamówienie. Władza wiedziała, jak skuteczna jest jego rozłożona na wersy rymowana agitacja. Poeta gwiazdor ludowego państwa musi dzielić się z narodem swoim punktem widzenia, szczególnie tam, gdzie oficjalne, publicystyczne przekonywanie nie zdaje egzaminu. Towarzyszu Broniewski, trzeba zachęcić ludzi, żeby poszli do wyborów i głosowali 3 razy tak. Złożono mu zamówienie. Zżymał się, miotał przekleństwa, kiedy był sam lub ze znajomymi. Niektórzy donosili bezpiece, a jakże, ale władza była wyrozumiała. Ostatecznie polski Majakowski ma prawo do swoich fanaberii i humorów. Lecz chwytał za pióro i jak spod maszyny wychodził wiersz na zadany temat. I to jaki wiersz? Porywający, prosty, pełen żaru, trafiający do serc ludu pracującego. Przekonujący. Broniewski ze swoim warsztatem poetyckim był dobry na wszystko. Zachęcić do udziału w pochodach pierwszomajowych, cisnąć gromy na zachodnich podżegaczy wojennych, wystawić laurkę nowej hucie czy fabryce, wezwać do większej wydajności pracy, oddać hołd krajowym i zagranicznym towarzyszom tak bardzo trudzącym się, żeby zapewnić ludziom pokój i szczęście. Te cele znakomicie spełniała poezja Władysława. Pytanie, na ile była to poezja, a na ile agitacyjne wierszydła?
Pod względem warsztatowym były poprawne, pisane zwykle w tradycyjnej formie strofowej z rymami przeplatającymi, to znaczy ostatni wyraz pierwszej linijki, czyli wersu, rymował się z ostatnim z trzeciej, a ostatni z drugiej z ostatnim z czwartej. Oto fragment wiersza Zabrze. Prędzej, górniku, głębiej, górniku, węgla pokłady rąb. W twojej kopalni na twym chodniku staje ojczysty zrąb. Brakowało tym wierszom tego, co decyduje o poetyckości, na przykład klimatu przedwojennej ulicy Miłej czy Księżyca z ulicy Pawiej. Wykonując partyjne zamówienia, poeta zatracił się, zagubił swoją szczerość wypowiedzi. Okazało się, że wartościowe było to, co on, buntownik z natury, pisał w dwudziestoleciu międzywojennym przeciwko władzy. Kiedy sytuacja uległa odwróceniu i zaczął tworzyć dla władzy, okazało się, że przestał być artystą, a został wyrobnikiem pióra. Zresztą prawdziwym poetą był Władysław głównie w swoich licznych lirykach, unikających łatwej rymowanki i struktury zwrotkowej, wyrafinowanych, pełnych niedopowiedzeń, na przykład Cisza lub Ociemniały z drugiej połowy lat 50. Brał również udział w firmowanych przez reżim wydarzeniach wewnętrznych i międzynarodowych. Najgłośniejszym z tych ostatnich był Światowy Kongres Intelektualistów w obronie pokoju, zorganizowany we Wrocławiu w sierpniu 1948 roku. Broniewski był z grupą polskich pisarzy, tak dobranymi przez władzę, sekretarzem generalnym kongresu był Jerzy Borejsza, żeby światopogląd uczestników nie był jednolity. W auli Politechniki Wrocławskiej, gdzie odbywały się obrady, zasiedli razem z Władysławem Maria Dąbrowska, Jarosław Iwaszkiewicz, Jerzy Zawiejski, Jan Parandowski i inni. Wśród gości zagranicznych znaleźli się Pablo Picasso, Irene Joliot-Curie, Graham Greene, Ilja Ehrenburg, Michaił Szołochow, Anna Seghers, Martin Andersen Nexo.
W swoim emigracyjnym dzienniku pisanym w Nowym Jorku Jan Lechoń zżymał się. Okropność, zgroza, co za plugawe, zdradzieckie, rynsztokowe rzeczy piszą poeci w Polsce. Mała kanalia o wielkim wariackim talencie, Gałczyński, chwali się w liście do żony, że widział samego Mołotowa. Broniewski, pewnie już zapity do ostatecznego upodlenia, wyrzeka się wszędzie polskiej poezji na rzecz pism Lenina. Naprawdę, że Tuwim, przynajmniej w wierszach, jeszcze najlepiej się trzyma. Ale za to podpisuje obiema rękami wszystkie nikczemności. Nadszedł rok 1950. Reżim organizuje Broniewskiemu jubileusz 25-lecia pracy literackiej. Wcześniej otrzymał Złoty Krzyż Zasługi oraz Order Sztandaru Pracy pierwszej klasy. Teraz socjalistyczne państwo przyznaje mu Państwową Nagrodę Literacką pierwszego stopnia za całokształt twórczości, a także Krzyż Komandorski z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski. Rodzinny Płock oferuje mu honorowe obywatelstwo. Ukazuje się duży tom jego wierszy, niby zebranych, ale w praktyce wiadomo, że bez tych nieprawomyślnych. Jest u szczytu uznania i materialnego powodzenia. Cieszy się sławą i przekładami swoich wierszy na języki obce. Stabilizuje życie osobiste i rodzinne. Nie mija rok od śmierci Zarębińskiej, a on ponownie staje na ślubnym kobiercu. Wybranką jest tym razem Wanda Burawska z domu Szpilrejn, którą poznał przed wojną w Zakopanem. Okaże się najbardziej kontrowersyjną z jego trzech żon, izolującą go od kolegów i zamykającą na klucz szafkę z herbatą, żeby pod jej nieobecność nie mógł częstować gości. Ale i jej poświęci kilka wierszy, wyzbytych jednak tych uczuć, jakie miał do Janiny i Marii. Córka Joanna, zwana Anką, wychodzi za mąż za Stefana Kozickiego, dziennikarza, byłego akowca, potem PPR-owca, a następnie PZPR-owca. W rok później Broniewski ma wnuczkę, Ewę. W tym czasie adoptuje Majkę, córkę Zarębińskiej, która mieszka z nimi z Wandą przy Alei Róż. W 1951 roku wyjdzie za mąż za dziennikarza Lecha Pijanowskiego.
Wkrótce Broniewscy przeprowadzają się do podarowanej im przez państwo piętrowej willi z ogrodem przy ulicy Dąbrowskiego. Będzie to ostatnie z licznych miejsc zamieszkania, jakich Władysław doświadczył przez całe życie. Podczas jednego ze spotkań z udziałem pisarzy w Belwederze prezydent Bolesław Bierut zwrócił się do niego z zaskakującą propozycją. Ni mniej, ni więcej, tylko uznał, że polski hymn państwowy jest przestarzały, nie pasujący do obecnych czasów, a w dodatku za mało postępowy. Potrzebne są nowe słowa hymnu, wyrażające ducha proletariatu i rewolucji, rozprzestrzeniającej się niczym ogień nowych idei na cały świat. Nie widzę nikogo innego, kto mógłby tego dokonać, towarzyszu Władysławie. To wielkie wyzwanie, ale wiem, że podołacie. Co wy na to? Mówił Bierut z właściwym sobie ciepłym uśmiechem na wzbudzającej zaufanie twarzy. Broniewskiemu, który na spotkanie przyszedł spóźniony i jak zwykle pijany, po czym od razu nalał sobie wina do kielicha, w pierwszej chwili zdawało się, że źle usłyszał. Nowy hymn? A co z Mazurkiem Dąbrowskiego? Zapytał. To sanacyjny hymn i szlachecki. Z ziemi włoskiej do Polski dobre było kiedyś, ale przecież nie dzisiaj. Dzisiaj byłoby lepiej z wiatrem wschodnim do Polski. I nie szablą odbierzemy, bo to przestarzałe narzędzie walki i niepasujące do ręki ludu. Pługiem zaoramy, sierpem pościnamy, młotem rozbijemy. Coś w tym duchu. Rozumiecie to przecież, co będę wam tutaj gadał. Lepiej się na tym znacie. Bierut wzniósł kielich, oczekując, że Władysław zrobi to samo. Ale on odstawił swój na blat stołu, rozlewając przy tym sporo czerwonych kropel na śnieżno-biały obrus. Niedowierzającymi, przekrwionymi oczami wpatrywał się w starego aparatczyka, będącego z woli Stalina prezydentem Polski.
Władysław wstał i ruszył do drzwi, sapiąc pod nosem. Po kilku krokach zatrzymał się, odwrócił do Bieruta czerwoną twarz i ryknął na całą salę. Usunąć Mazurka Dąbrowskiego? Chyba po moim trupie. Którzy to szkodnicy z waszego otoczenia podsunęli wam ten pomysł, towarzyszu Bolesławie, bo sami byście na to chyba nie wpadli. W każdym razie na mnie, towarzysze, tu powiódł groźnym spojrzeniem po wszystkich obecnych, na mnie nie liczcie! Nie dodał wprawdzie, pocałujcie mnie w dupę, ale wyraz jego twarzy dobitnie świadczył o tym, że tak właśnie pomyślał. Mocnym wojskowym krokiem opuścił Belweder i zawędrował do jednej z restauracji na Marszałkowskiej, gdzie urżnął się w sztok. A władza, cóż, jak kochająca matka partia, po raz kolejny okazała wyrozumiałość swemu ulubieńcowi. Pomysłu o zmianie hymnu na szczęście zaniechano, do czego zapewne przyczynił się jego bezwzględny, arogancki, ale skuteczny sprzeciw. Potrafił hałaśliwie buntować się również w innych okolicznościach. Chociażby na prapremierowym pokazie dramatu Leona Kruczkowskiego Juliusz i Etel. Było to w maju 1954 roku w warszawskim Teatrze Kameralnym. Kruczkowski opisał sprawę sowieckich szpiegów, małżonków Juliusza i Etel Rosenbergów, którzy znakomicie zakonspirowani w Ameryce udawali normalną rodzinę z dziećmi, które nie miały pojęcia o tym, czym zajmują się ich rodzice, wykradli i przekazali do Moskwy tajemnicę budowy bomby atomowej. Zostali skazani na śmierć, ale w ich celi zainstalowano telefon łączący z prokuratorem generalnym USA, do którego mogli zadzwonić, gdyby zdecydowali się na współpracę z rządem. Nie skorzystali z możliwości ocalenia życia i zostali straceni. Kruczkowski ukazał ich losy na krótko przed egzekucją, kiedy żegnają się z dziećmi i ze sobą, wybierając śmierć niż zdradę Związku Radzieckiego i komunistycznych ideałów.
Napisana z talentem typowym dla autora Kordiana i Chama oraz Niemców, sztuka odwoływała się do emocji odbiorców, a zwłaszcza ich współczucia, ukazując w przejmujący sposób tytułowych bohaterów jako męczenników i niezłomne ofiary imperialistycznego, faszystowskiego barbarzyństwa. Niektórzy z widzów ulegli tej propagandowej wymowie i lali łzy na widowni, rozczulając się nad tragicznym losem Rosenbergów, dobrze zagranym przez Tadeusza Kondrata i Halinę Mikołajską. Ale nie Broniewski. Będąc pod gazem, w pełni rozumiejąc płynącą ze sceny psychologiczną manipulację, wiercił się gniewnie w swoim rzędzie, a podczas przerwy krzyknął w foyer: Do czego to podobne? Tutaj ze szpiegów robi się bohaterów! Był to fragment książki Polscy pisarze w cieniu Stalina. Opowieści biograficzne Piotra Kitrasiewicza. Czytał autor.